Ojejku, czy to jajka błysko kuli? Tak, cały tuzin. A wedle mojego błyskometru wyklują się bardzo niedługo. Od dawna w naszym królestwie nie wykluły się małe błyskokuleczki. O, będą takie słodziutkie! Słodziutkie na pewno, ale też ruchliwe, ciekawskie i pełne energii. To całkiem jak ty, hani! Znaczy jak byłaś malutkim szczeniaczkiem! Chelsea, skoro masz doświadczenie z maluchami, mogę cię prosić o przypilnowanie ich, bo muszę się zająć klejnotami. Mnie? Jasne, szafirko! Z radością! Nie, nie mogę o to prosić. Mogą się zaraz wykluć. Nic nie szkodzi, dam sobie z tym radę. Pomogę? Ojej, uwielbiam je! Świetnie! Potem do was padnę! No to na razie! Byłabym zapomniała. Błyskokulątka nie mogą zmoknąć przez kilka tygodni. To uszkadza im brokat. Gdyby się wykluły przed moim powrotem, dopilnujcie, żeby było im sucho. Trzymam kciuki. Niepotrzebne kciuki. Damy radę. Prawda, Barbie? E, Chelsea, chodź tutaj i zobacz. Jaki słodziutki! O jejku, aż 12 małych błyskokulątek! O, jakie one mądre! Od razu umieją mówić i chodzić! Hani, czekaj! One są małe! Ciekawskie, małe! Chciały tylko zobaczyć, co jest na zewnątrz. Lepiej zabierzmy je bezpiecznie do środka. Pst, Chelsea, jaki masz plan? No wiesz, układam go po drodze. Dobry plan. O nie, tylko nie to. Honey, honey! O, ślicznie się bawią. Przyznam ci się, że przez chwilę miałam duże obawy. Widzisz? Nie ma powodu, by się denerwować. Świetne z nas opiekunki. Uh o -oh. Gdzie je poniosło? Bardzo się martwię. Są takie małe. Myślałam, że opieka nad nimi będzie łatwa. Nie martw się, Chelsea. We dwie nie dałyśmy rady. Jeśli coś jest małe, nie znaczy, że zaraz wszystko jest łatwe. Czarusia! Tu jesteś! A gdzie są błyskokulątka? Zmęczyły się biegiem za mną, więc zrobiły sobie przerwę. Zajmiecie się teraz nimi? E, bo maluchy mnie wykończyły. Jasne. A gdzie one są? Tu, niedaleko, przy wodospadzie. Powodzenia! Wodospad! Księżniczka szafirów mówiła, że od wody utracą brokatowy błysk. Na to nie pozwolę. Naprzód. <grystanie> Musimy je skłonić, żeby szły naszym śladem. Przytrzymaj, Hani. Podfruniemy bliżej. Błyskokulątka! Tutaj! Ale nie chcą za nami iść. Poszły za Czarusią. Może gdybyśmy nuciły jak ona, to poszłyby za nami. Spróbować można. Działa! Naprawdę działa! Śpiewaj dalej, Chelsea. Chodźcie, kulcie! Wrócą cała i zdrowe do domu. Hej, hej, wróciłam! Widzę, że dałyście radę. O, cześć! Barbie, słuchaj! Dorosły kule chwilą jak czarusia. To dlatego maluchy tak za nią szły. Co to znaczy, że jednego brakuje? A, ale mają tempo, prawda? Co za szczęście. Już patrzenie mnie męczy. Dzięki wam, Czarusiu, Chelsea i Barbie, za taką dobrą opiekę nad malcami. Chyba wam nie sprawiły kłopotu, prawda? Ach, tak, w sumie, szafirko, najpierw to było dla nas odrobinkę za dużo, ale z pomocą przyjaciół wszystko udało się naprawdę doskonale.